Witam. Sylwester 2022. Za parę godzin będziemy opijać nowy rok, a ja na zrzutach, jak zwykle. I w sumie opłaciło się. Opłaciło się, bo zaraz wam pokażę, co ja tu dojrzałem. Proszę. No, stary złamek, zzieleniały, ale jest. A miały być parostki. Na razie parostków nie ma, ale jest. Jest tyczunia. Choć <laughs> właściwie znów złom tyczki, ale jest. Sobie pooglądamy. Aha. No, to by no był usmak. No to sobie podniosimy, chociaż właściwie pożarty to za bardzo nie jest. Co ty jesteś wart, chłopaku? Sobie poleżałeś. Troszkę. Troszkę sobie poleżałeś. No oczywiście mały i młodego bynia. I teraz już przestaniesz leżeć tutaj, tylko bierzemy cię i kładziemy na kubkę. Trochę roboty będzie, kurczę, odzielenić go, umyć, ale zobaczymy. Dobrze. To na razie tyle. Zobaczymy, czy coś jeszcze mi się uda podnieść.